Wbrew pozorom tych koszulek wcale nie mam dużo, bo zrobiłem sobie taki porządek. Mam może z siedem albo osiem koszulek do gry w piłkę takich zwykłych i personalizowanych klubowych mam chyba osiem, w których oczywiście też gram lub będę grał. No i ta jest najcenniejsza, to jest koszulka z autografem Ronaldo, którą wygrałem w konkursie dotyczącym Ligi Mistrzów, a konkurs organizowało Sony kilka lat temu, chyba, chyba był to rok dwa tysiące siedemnasty. Pomyliłem się, jednak tych personalizowanych koszulek mam dziewięć, a buty pokażę innym razem. Sporting Lizbona, drugi komplet z tego sezonu w wersji Liga Mistrzów, chyba dzisiaj nawet będą w takich grać. Um, z nadrukiem Pedro Gonçalves. Bayern Monachium, domówka z tego sezonu, też Bayern dzisiaj będzie grał z Paryżem. Barcelona, domówka ten sezon, wersja na Ligę Hiszpańską z Rafinhą, tylko że on w tym sezonie wyjątkowego ma pecha, jest mega kontuzjowany. W tamtym sezonie znów bardzo niedoceniony, lepszy był moim zdaniem dużo od Yamala, ale wszystkie nagrody spływają na Yamala. Wyjazdówka Bayernu z tego sezonu to jest absolutna perełka, te detale jest przepiękna. Z tyłu mam mojego ulubionego piłkarza Bayernu z obecnego składu, czyli Olise. Super Francuz, gra na totalnym luzie. Barcelona, trzeci komplet na Ligę Mistrzów. Oczywiście biorę wszystkie w wersji Authentic, jeśli one są w takich wersjach. Nazwisko Lewandowski i to jest koszulka, której nie będę używał, po prostu chcę mieć ją z metkami zawsze, żeby była nowa. Domówka Sportingu z tego sezonu, wersja na Ligę Mistrzów. Ona się różni tym, że na plecach um, nie ma napisu Super Bock, czyli to piwo, tylko jest na rękawie mniejszy. I na plecach Quenda, skrzydłowy reprezentacji Portugalii, młodzieżowej jeszcze. Konkret piłkarz, będą z niego ludzie. Koszulka z poprzedniego sezonu, domowa Bayernu, takie dość nietypowe barwy jak na Bayern, z nazwiskiem Harry'ego Kane'a. Czwarty komplet Sportingu z tego sezonu. Piłkarz, który niedawno rozegrał sto meczów dla Sportingu, reprezentant Mozambiku Geny Catamo. A to jest koszulka czwarta z poprzedniego sezonu. Um, siódemeczka oczywiście nawiązuje do Ronaldo, bo dwadzieścia lat wcześniej Ronaldo grał w barwach Sportingu. I na plecach siedemnastka Trincao, były piłkarz Barcelony, reprezentant Portugalii. Też mega go lubię.